Halo?
Dlaczego ty nie odbierasz moich telefonów?
Przecież odebrałam.
Powiedz mi w końcu, gdzie ty mieszkasz.
Wynajęłam kawalerkę, wszystko jest okej.
Proszę cię. Jesteś z kimś?
Prze- przepraszam, ale już jestem spóźniona. Pa. Ma takie niebieskie oczy i lekki zarost. Jest starszy ode mnie. Jak możesz mi to robić? Wymyślać sobie historię, a później sprawdzać je w życiu? Daj mi spokój, nie wytrzymam już tego. Proszę cię, daj mi coś na sen. Ja, ja w ogóle nie mogę się uczyć. Mieliśmy iść do knajpy, do włoskiej knajpki. Mogę was jeszcze trochę popytać? A już nas nie popytałaś?
To na pewno nie jest ciąża, po prostu ci się zdaje.
Jak mi się zdaje.
Mnie też się raz wydawało, wiesz?
Nie mam okresu.
To dlaczego mi dopiero teraz o tym mówisz?
Co by to zmieniło? Jakbyś się kurwił na lewo i prawo. Ale czuję się świetnie i nie potrzebuję żadnych nowych ubrań. Przecież tak naprawdę, jak wszystko wolno, to nic nie wolno. Przepraszam, ale muszę lecieć. Pa.
Sin encontrarse, me encierran los muros.
Zacznij coś pisać i mi się zobaczy.
Barcelona.
Zastanawiam się, czy nie kupić sobie anteny satelitarnej. No bo jak już będę miała taką antenę, no to, to łatwiej mi będzie znaleźć jakiegoś fajnego faceta, kogoś, dla kogo będę mogła sprzątać, zmywać, prać, gotować. Nie.